Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie na kolejnym szkoleniu. Dzisiaj zajmiemy się tematem, jak ograniczyć zużycie chemii na obiektach, ale przy jednoczesnym zachowaniu higieny. Ze mną jest Roman Kurbiel-Salmonowicz, który poprowadzi Państwa przez dzisiejsze szkolenie. Jak zwykle zapraszamy Państwa do zadania, zadawania nam pytań na czacie. Pod koniec, na, przez ostatnie dziesięć minut będziemy starać się na wszystkie Państwa pytania odpowiedzieć. Zapraszam do wysłuchania prezentacji Romana.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, ten temat podjęliśmy na koniec roku, bo proponujemy wszystkim, którzy nas słuchają, oglądają, aby przeprowadzić na koniec roku taką analizę zużycia wszelkiego rodzaju produktów, zarówno chemicznych, jak i artykułów higienicznych na Państwa obiektach. Każdy koniec roku to nie tylko zbliżające się święta, ale pewnego rodzaju podsumowanie, ile tego wszystkiego, co Państwo kupujecie, między innymi też od naszej firmy, schodzi na Państwa po prostu obiektach. Jeżeli mówimy o higienie, no to wiadomo, że higiena to głównie woda i produkty higieniczne, mieszaniny chemiczne, bieżące utrzymywanie czystości to też mieszanina i woda, gruntowne sprzątanie to też mieszanina i woda. No dezynfekcja to przede wszystkim chemia, no i przede wszystkim prąd. Dlaczego? Dlatego, że tutaj w wypadku ścierek i mopów musicie Państwo codziennie po prostu te ściereczki używane do obszarów dezynfekcyjnych i mopy używane przy procesach dezynfekcyjnych ustawicznie po prostu prać. Proszę Państwa, ekonomia w zakresie higieny. No przede wszystkim tutaj zwracamy uwagę, że by zrobić sobie taki po prostu audyt każdego obiektu. Ja wiem, że ludzie nie mają czasu, mają różnego rodzaju problemy przed świętami, różne tam sytuacje się zdarzają, ale tutaj bardzo proponujemy Państwu, abyście Państwo po prostu taką, taki audyt przeprowadzili. Tutaj szczególnie zwracamy uwagę, że główne oszczędności to, proszę Państwa, przede wszystkim mydło, które jest mydłem w pianie. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze w momencie używania tego mydła każda osoba, która spotyka się z takim mydłem na obiekcie, powinna pamiętać, że w momencie, kiedy mamy mydło w pianie, nie wymagane jest, aby najpierw zwilżyć dłonie. Wystarczy od razu suchymi dłońmi pobrać to mydło i spokojnie możemy przeprowadzać proces mycia, a wtedy wodę używamy tylko i wyłącznie do spłukiwania. Drugim rozwiązaniem to są te ręczniki w wypadku ręczników w roli czy ręczników slim, czyli mniejsze po prostu ręczniki. I trzecia rzecz to jest papier toaletowy. Jak Państwo macie te obiekty, zróbcie taki audyt, ile przez ten okres roku kupiliście tego papieru toaletowego na tych obiektach, jeżeli kupujecie papiery w roli, i może wtedy zastanowić się albo zaproponować administratorowi, żeby w tych obiektach przejść na przykład na rozwiązanie papieru w listkach. Co to powoduje? No powoduje, że zamiast czterdziestu czy pięćdziesięciu centymetrów klient wyciąga tylko taki po prostu listek, zastępują go zużycie dużej ilości papieru toaletowego. Taki audyt jest naprawdę potrzebny, bo dzięki niemu możemy znaleźć te rozwiązania, które poprowadzą Państwa do dużych oszczędności, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju obiekty. Jeżeli mówimy o ekonomii w zakresie mieszanin chemicznych, proszę Państwa, no wiadomo, że produkty gotowe to jest przede wszystkim oszczędność czasu. Bardzo ważna. Dlaczego? Dlatego, że w wypadku wszelkiego rodzaju koncentratów nasz pracownik musi wykonywać te roztwory robocze, czyli nalać czy to do spryskiwacza odpowiednią ilość wody, dodać odpowiednią ilość tego produktu chemicznego, co no, powoduje często różnego rodzaju problemy. Sprawa następna w wypadku, proszę Państwa, koncentratów, to należy przypomnieć, że wszelkiego rodzaju produkty w postaci koncentratów mają stabilność w koncentracie przeciętnie dwadzieścia cztery miesiące. Tutaj chciałbym zwrócić Państwu uwagę, że w wypadku naszych produktów nie zawierają one e, wszelkiego rodzaju substancji utleniających, więc termin otwarcia tego produktu, czy e, ten produkt jest nieotwierany, to czas e, stabilności tego produktu w koncentracie to jest dwadzieścia cztery miesiące od daty produkcji, która jest umieszczona zawsze na opakowaniu, co jest rzeczą bardzo ważną. Jeżeli mówimy o mniejszych po prostu obiektach, no tutaj szczególnie zastosowanie, proszę Państwa, produktów gotowych. Dlaczego? Dlatego, że stabilność tych produktów gotowych, czy to w sanitariatach, no to jest dwadzieścia cztery miesiące, więc używamy go o wiele mniej. Jeżeli Państwo macie obiekty duże, szczególnie zwracamy tutaj, żeby zastanowić się nad zastosowaniem systemów dozujących. System dozujący redukuje tego, to marnotrawstwo, redukuje nadmierne mm, używanie produktów chemicznych, bo bardzo często zarówno w spryskiwaczu, jak i w wiaderku, gdzie nasi pracownicy sporządzają roztwory robocze, to dozowanie bardzo często na obiektach wykonuje się na tak zwane oko. No i przede wszystkim ekonomiczne technologie, które zmniejszają a obciążenie pracownika, zwiększają jego wydajność, no i równocześnie prowadzą do takiego dokładnego, dokładnego utrzymywania, proszę Państwa, czystości. Jeżeli wspomnieliśmy już o produktach gotowych, no to przede wszystkim, proszę Państwa, jeszcze raz podkreślamy, produkty gotowe, mniejsze obiekty. Tam, gdzie przede wszystkim jest jeden, dwie osoby pracujące, wysoka stabilność, o których już wspomniałem, czyli dwanaście miesięcy to przede wszystkim produkty dezynfekcyjne, dwadzieścia cztery miesiące to produkty myjące, zarówno produkty zasadowe, jak i produkty kwaśne. Brak okresowego sporządzania roztworów roboczych. Osoba używająca takie produkty wchodzi sobie z takim produktem do obiektu, natryskuje na ścierkę i wykonuje te czynności związane z utrzymywaniem czystości. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o te natryskiwanie na ścierkę, to to cały czas powtarzamy, pamiętajcie Państwo, że jest to naprawdę bardzo ekonomiczne rozwiązanie. Mniej zużywamy tego produktu po prostu gotowego, a równocześnie pracujemy tymi produktami w różnym obciążeniu mikroorganizmowym. W związku z tym każdy natrysk na powierzchnię powoduje oderwanie wszelkiego rodzaju mikroorganizmów chorobotwórczych, takich jak wirusy, jak na przykład grzyby, prątki. To wszystko się podnosi i nasz pracownik po prostu to wdycha. Dlatego proponujemy pod względem ekonomicznym i bezpieczeństwa natryskiwania produktów bezpośrednio po prostu na ścierkę, a nie na powierzchnię, którą nasi pracownicy będą utrzymywać w czystości. Jeżeli mówimy o koncentratach, to przede wszystkim to obiekty wielopowierzchniowe. Utrzymywanie czystości powyżej dwie osoby, zastosowanie, proszę Państwa, systemów dozujących. Dlaczego? Dlatego, że to prowadzi, że obiekty są utrzymywane w sposób naprawdę ekonomiczny. Dlatego możemy tutaj zwrócić uwagę, przykładowo produkt E dwa Unilux. Cena jednego litra to dziesięć przecinek pięćdziesiąt osiem złotych brutto. Dozowanie dziesięć mililitrów na pół litra wody, czyli jeden litr koncentratu to jest około sto butelek roztworu, czyli mamy taki spryskiwacz, który jest spryskiwaczem, gdzie, proszę Państwa, koszt na obiekcie to jest około jedenastu groszy. Czyli tutaj zwracamy uwagę, że obiekty wielopowierzchniowe, obiekty, gdzie pracują kilkanaście po prostu pracowników, stosujcie Państwo koncentraty, ale koncentraty dozowane przy pomocy dozowników, mieszaczy, jak obojętnie jak to będziemy nazwali. Dlaczego? Dlatego, że gwarantują to ścisłe określenie zużycia produktu na pół litra wody, na jeden litr wody, czy na przykład w wypadku wiaderek na dziesięć litrów, proszę Państwa, wody.
W wypadku sprzątania gruntownego, bo tutaj też mamy naprawdę duże obciążenie pod względem użycia produktów chemicznych, najlepszym rozwiązaniem, proszę Państwa, jest to, żeby na obiekcie sprzątanie bieżące było prowadzone w sposób naprawdę dokładny. Wtedy będziecie unikać tego sprzątania gruntownego. Czyli tutaj chodzi o to, żeby codziennie pracownik dokładnie swój obszar posprzątał, nie spiesząc się, a w wyniku tego nie będziemy okresowo raz na tydzień, czy na przykład raz na dwa tygodnie dodatkowo jeszcze obciążać pracownika tym sprzątaniem gruntownym. Musimy pamiętać o tym, że w wypadku sprzątania gruntownego tutaj szczególnie zwracamy na te elementy, które przy sprzątaniu bieżącym, sprzątaniu szybkim są bardzo często pomijane. Mówimy tutaj o większej ilości czasu, o odpowiedniej temperaturze w wypadku na przykład usuwania powłok polimerowych, prania wykładzin dywanowych, no i przede wszystkim o odpowiedniej ergonomicznej mechanice. Chodzi po prostu o to, żeby w tym momencie, jeżeli używamy te produkty, które są produktami do gruntownego mycia, żeby ten produkt po sporządzeniu roztworu natrysnąć wtedy na powierzchnię, tą bardzo mocno zabrudzoną, i pozwolić temu roztworowi zadziałać. Chodzi o to, że nie ma roztworów, proszę Państwa, nawet z produktami, które są wysokie P H, czyli w granicach trzynastu czternastu, tak jak na przykład nasz produkt Merida Fatex, żeby pozwolić mu po prostu zadziałać, czyli rozpuścić ten brud. To jest właśnie to, żebyśmy przy tym sprzątaniu gruntownym te elementy stosowali, ale jeszcze raz powtarzam, dobre, dokładne sprzątanie bieżące powoduje, że ograniczamy sprzątanie gruntowne, proszę Państwa, do minimum. Jeżeli mówimy o dezynfekcji, no bo wchodzimy teraz w ten okres zwiększonych zachorowań, czyli występowania wszelkiego rodzaju wirusów, które są wirusami otoczkowymi. Są to wirusy, które w okresie letnim giną ze względu na wysokie temperatury powietrza. W wypadku okresu zimowego te wirusy są zabezpieczone tą otoczką i rozwijają się w sposób nadmierny. Czyli przede wszystkim musimy pamiętać, żeby ta dezynfekcja w sposób ekonomiczny stosowana była dezynfekcją głównie miejsc kontaktowych. Czyli mówimy tutaj o nienatryskiwaniu na jakieś powierzchnie, nadmierne zużycie produktów dezynfekcyjnych, ale przede wszystkim natryskiwać na powierzchnie, jeszcze raz powtarzam Państwu, kontaktowe. Mówimy tu o klamkach, mówimy tu o wyłącznikach, mówimy tu o powierzchniach, gdzie ludzie dotykają dłońmi, W wypadku toalety to jest przede wszystkim deska sedesowa. E, pisuar raczej nie stosujemy tutaj tej dezynfekcji. Tutaj e, głównie w wypadku produktów dezynfekcyjnych proszę pamiętać, żeby stosować produkty, które będą produktami uniwersalnymi, czyli możemy je używać do dezynfekcji zarówno rąk, jak i do dezynfekcji powierzchni, także w obszarze spożywczym. Przykładowo nasz Merida Antivirus Liquid, to jest rzeczą bardzo ważną. Oczywiście produkt alkoholowy. W wypadku na przykład powierzchni, które są produktami nieodpornymi na alkohole, możecie Państwo wtedy zastosować produkt Merida Vadosoft, który jest produktem bezalkoholowym, też doskonały zarówno do dezynfekcji dłoni, jak i do dezynfekcji, proszę Państwa, powierzchni. Jeszcze raz powtarzamy, produkty dezynfekcyjne mają przeciętnie stabilność jako produkty gotowe dwanaście miesięcy. Jeżeli Państwo będziecie wtedy używać produktów w postaci koncentratów, proszę pamiętać, że roztwór produktu dezynfekcyjnego, który był w koncentracie, czyli nalaliśmy odpowiednią ilość wody do spryskiwacza, dodaliśmy dziesięć, dwadzieścia czy czterdzieści mililitrów produktu dezynfekcyjnego. Jej stabilność to tylko dwadzieścia cztery godziny, czyli w ciągu dnia musimy ten produkt zużyć. Następnego dnia już jest bezużyteczny. No i przede wszystkim zwróćcie Państwo uwagę na ekonomiczne technologie, czyli przede wszystkim ściereczki nasączane, mopy jednorazowe. No tutaj ograniczamy do minimum to nasze pranie. Oczywiście na wielu obiektach e, znajdują się pralki. Państwo jako firmy usługowe pracujecie na tych obiektach, korzystacie z tych pralek, ale doszły mnie już słuchy, że niektóre obiekty zaczynają żądać zapłaty za energię elektryczną i nadmierne zużycie wody, jeżeli firma stosuje systemy prania. Więc może tutaj, żeby znaleźć to rozwiązanie ekonomiczne, zastosować ściereczki, proszę Państwa, nasączane, a jeżeli chodzi o mopy, mopy jednorazowe, które po użyciu możemy po prostu wyrzucić, a koszt jest czasami dziesięć do piętnastu razy mniejszy niż koszt prania mopa wielokrotnego użycia. Proszę Państwa, zawsze każde nasze szkolenie kończymy pewnego rodzaju podsumowaniem i przypomnieniem rzeczy, o których mówiliśmy podczas szkolenia. Bądźmy oszczędni. Jeszcze raz, ekologia nie polega, proszę Państwa, na tym, żeby używać tylko i wyłącznie produktów ekologicznych, ale żeby ograniczyć marnotrawstwo. Nie zużywamy nadmierną ilość po prostu produktów chemicznych, bo każdy, proszę Państwa, produkt chemiczny, czy to zasadowy, czy to produkt kwaśny, on po zakończeniu działania dostaje się niestety do ścieków i nadmiar tych produktów może te ścieki no, czynić niebezpiecznymi.
Stosujemy ekonomiczne systemy higieniczne. Jeszcze raz powtarzamy. Proszę Państwa, mydło w pianie to mydło najbardziej ekologiczne. Dlaczego? Dlatego, że przy myciu zużywamy przeciętnie zero przecinek dwadzieścia cztery albo zero przecinek trzy, maksymalnie jeden mililitr niż mydła nalewanego. Równocześnie gwarantujemy tutaj, że w wypadku mydła w pianie, które jest stosowane we specjalnych systemach zamkniętych, gwarantuje, że to mydło używane na obiektach nigdy nie podlegnie skażeniu. Pamiętajcie Państwo, że nie sama chemia pracuje na obiekcie. Trzeba zawsze korzystać z tego koła Sinnersa, czyli z tego czasu, temperatury, mechaniki i chemii. Proszę Państwa, oprócz tych szkoleń, które tutaj prowadzimy dla Państwa, czyli tych szkoleń online, my też prowadzimy szkolenia na obiektach. I bardzo często, kiedy zadaję pytanie, czy pracownicy liniowi potrafią wymienić cztery elementy dobrego sprzątania, robi się cisza. Ludzie nie wiedzą. Oni wiedzą o chemii, ale nie wiedzą, że ta chemia potrzebuje jeszcze czasu, odpowiedniej temperatury i odpowiedniej mechaniki. Pamiętajcie Państwo, że okres zimowy to okres zwiększenia ilości zachorowań. Wiele obiektów zaczyna przesadzać z tą dezynfekcją. Nie wykonujmy tej dezynfekcji nadmiernie, tylko jeszcze raz powtarzamy, dezynfekcja ma prowadzić do ograniczenia wszelkiego rodzaju mikroorganizmów chorobotwórczych na powierzchniach kontaktowych, a więc tych powierzchniach, gdzie klienci dotykają dłońmi. Bo bardzo często po dotknięciu dłoni jakiejś powierzchni, nawet klamki, możemy tą dłonią na przykład wytrzeć sobie nosek, podrapać się po uchu albo, nie daj Boże, włożyć to po prostu do ust. No i wtedy dziwimy się, że te zachorowania na obiekcie są coraz częstsze. Jeżeli Państwo macie problemy z tym ograniczeniem e, produktów zarówno higienicznych, jak i produktów chemicznych, zawsze każde szkolenie kończymy tą zachętą, abyście Państwo zwracali się do naszych oddziałów, poprosili handlowca, aby handlowiec przyjechał na Państwa obiekt, wspólnie z Państwem zrobił taki audyt i wspólnie możecie dojść do pewnych wniosków, które pozwoli Wam te produkty jak najbardziej zaoszczędzić. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo, Roman. Mamy kilka pytań. Pierwsze pytanie. Czy gotowe produkty nie zajmują więcej miejsca na obiekcie?
Proszę Państwa, raczej nie, no bo jeżeli mówimy o, o produktach e, gotowych, to głównie stosujemy je do mycia powierzchni ponadpodłogowych. Czyli w wypadku takiego e, obiektu mamy jeden produkt do mycia w sanitariatach, drugi produkt do dezynfekcji, trzeci produkt do mycia ponadpodłogowego, sprawa jest załatwiona. Mówimy tutaj głównie o produktach gotowych do mycia powierzchni ponadpodłogowych. Jeżeli mówimy o produktach do mycia podłóg, niestety lepszym rozwiązaniem jest używanie koncentratów. Ale proszę pamiętać, że problem pojawia się taki, że przykładowo osoba, która sporządzi taki roztwór, może czasami zapomnieć, że ten produkt stoi od poniedziałku i będzie go używać w czwartek, w piątek. Mogą się pojawiać różnego rodzaju brzydkie zapachy, brak skuteczności, jakiś wymaz potem wykonywany i okaże się, że produkt jest... Także spokojnie pamiętajcie Państwo, że produkty, które są produktami gotowymi, nie zajmują więcej miejsca niż koncentraty.
Czy gotowe, czy są gotowe produkty do sprzątania gruntownego?
Proszę Państwa, tak, jeżeli chodzi o nasze produkty, bo tutaj najczęściej używamy do gruntownego sprzątania dwóch produktów. My bardzo dużo sprzedajemy produktu o nazwie Merida Fatex. Dlaczego? Dlatego, że wspominałem to już kilkakrotnie, jest to produkt, który nawet może być używany do mycia powierzchni y, obszarów spożywczych, a równocześnie do prania pościeli, do prania mopów, ścierek i odzieży roboczej. Dlatego oprócz tego produktu w koncentracie wprowadziliśmy też produkt w postaci gotowej, czyli Merida Fatex Express. Ten produkt można używać w obszarach spożywczych albo na przykład gdzieś na powierzchniach, gdzie macie Państwo silne zabrudzenia, zastosować go. Drugi produkt do usuwania tłuszczu, takiego mocnego tłuszczu przypalonego, mamy też w postaci gotowej, nazywa się Merida Grillin Express. Można go używać, proszę Państwa, gdzie? No na przykład w obszarach kuchennych, ale też mogą się zdarzyć jakieś sytuacje bardzo mocnego tłuszczu gdzieś na powierzchniach pozaspożywczych i też można go tam używać. W wypadku produktów e, do sanitariatów mamy produkt też gotowy, nazywa się produkt Merida Sanitin Gel. Jest to produkt gotowy, nie rozcieńczamy go, polewamy. Pamiętajcie Państwo, że w wypadku produktów, które są produktami e, kwaśnymi, no, je głównie stosujemy gdzie? No, Na powierzchniach nie ma żadnego problemu, możemy rozlać, zostawić. Ale jeżeli na przykład używacie Państwo w sedesach czy w pisuarach, no pojawia się problem. Dlaczego? Dlatego, że nalewamy takiego produktu i ten produkt spływa z tych powierzchni pochylonych. Dlatego zawsze sugerujemy kawałek papieru toaletowego, nie ręcznika, nie ręcznika, przyklejamy na zabrudzenie i wtedy dopiero, czy to mówimy o obszarze pisuaru czy sedesu, nalewamy ten produkt. Dzięki temu ten produkt dłużej sobie przebywa na powierzchni.
Tu odpowiem szybko panu Tomaszowi. Tak, przewidujemy szkolenie ze sprzątania szpitali, ale nie obiecuję, że będzie w styczniu. Pytanie trzecie. Czym najlepiej myć wycieraczki przy wejściu do sklepu?
Proszę Państwa, w okresie zimowym, kiedy na te wycieraczki, proszę Państwa, jest wnoszona sól, jest wnoszona duża ilość wody, proponujemy używać produktu kwaśnego. Pamiętajcie Państwo, że wszelkiego rodzaju zabrudzenia wodne, zabrudzenia e, solowe, e, to są zabrudzenia zasadowe. W związku z tym musimy użyć produktu kwaśnego. Jeżeli e, te mm, wycieraczki e, no, nie są zasolone, czyli nie mamy takiej dużej mm, e, ilości soli gdzieś na zewnątrz, nie ma dużego, dużej ilości śniegu, spokojnie można wszystkie wycieraczki myć przy pomocy produktu Merida Fatex czy Merida Fatex Express. Natryskujemy, zostawiamy, a potem przecieramy po prostu mopem, żeby usunąć rozpuszczony po prostu brud. Dlaczego mówię o tym produkcie? Proszę Państwa, bo on jest bezpieczny do każdej powierzchni. To jest produkt nie zawierający wodorotlenków. Jest oparty tylko i wyłącznie na butoksyetanolu, czyli rozpuszczalniku, dlatego między innymi firmy też używają go do prania wykładzin dywanowych i do prania wycieraczek wejściowych.
Mamy jeszcze jedno pytanie. Jak poradzić sobie z plątaniem się mopów w pralce?
Proszę Państwa, <laughs> no to jest problem. Jeżeli mówimy o mopach, no najczęściej jest takie rozwiązanie siatka. Są takie siatki, które możecie Państwo gdzieś sobie zdobyć i w tym momencie składamy po prostu te mopy do siatek. Zwijamy je i wtedy ściągamy. Drugim rozwiązaniem, które też jest używane, nie zawsze ono jest skuteczne, często osoby, które piorą te mopy, zwijają je przy pomocy, zabezpieczają gumką, ale to bardzo szybko po prostu pęka. Jest to, jest z tym po prostu duży problem. Pamiętajcie Państwo, że system siatkowy jest chyba najlepszy system, żeby te mopy nie latały po wszystkich stronach.
Jeszcze się pojawiło pytanie pokrewne. Co jest najlepsze do dezynfekcji mopów podczas prania?
Proszę Państwa, proszę pamiętać, że jeżeli pierzecie mopy, to możecie używać proszków, które są proszkami piorąco dezynfekującymi. Są to niestety drogie proszki. Z drugiej strony proszę pamiętać, że wszelkiego rodzaju ścierki i mopy, które są wykonywane z mikrowłókna, nie możemy prać w wysokich temperaturach. No i pojawia się po prostu problem. Wypraliśmy tego mopa, bo mamy normalny proszek do prania, czy mamy jakiś płyn, na przykład Fatex. No i teraz musimy te mopy zdezynfekować. Najlepszym rozwiązaniem, nie wlewajcie tego płynu dezynfekcyjnego do pralki. Dlaczego? Dlatego, że płyny w koncentracie, one wymagają dłuższego czasu. To jest czasami piętnaście, dwadzieścia minut. No kto będzie e, płukał cały czas przez piętnaście minut mopa w pralce? Nie. Wyciągamy wyprane mopy, przygotowujemy sobie czyste wiaderko, do którego nalewamy, można nawet ciepłej wody, oczywiście nie wrzątku. Robimy odpowiedni roztwór, wrzucamy te wszystkie mopy, które wypraliśmy, zostawiamy na piętnaście, czasami trzydzieści minut. Dzięki temu możecie zrobić mniejszy stopień procentowy roztworu, czyli przykładowo na przykład dwa procent, dwadzieścia mililitrów zamiast czterdzieści czy sześćdziesiąt. I co robimy? Zostawiamy. Po tym okresie wyciągamy sobie oczywiście w rękawiczkach, wkładamy do pralki i odwirowujemy i mamy mopy zdezynfekowane.
Dobrze, Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo za uczestnictwo w dzisiejszym szkoleniu. Chętnych zapraszamy jeszcze na godzinę dwunastą. Tych z Państwa, z którymi się nie będziemy widzieć, życzymy Państwu zdrowych, spokojnych świąt. I zapraszamy na naszą stronę internetową do zakładki szkolenia online. W przyszły poniedziałek pojawi się cały harmonogram na pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Serdecznie Państwu dziękujemy. Wszystkiego dobrego, do widzenia.
Dziękujemy. Zdrowych, wesołych i spokojnych przede wszystkim świąt i ekonomicznych, czyli audytowych.